W październiku czosnek harnaś był sadzony. Całą zimę był przykryty liśćmi. Jak kopałem, dałem dużo kompostu. Ohakałem czosnek, oplewiłem i już daję popiół drzewny z pompy ciepła drewna. I to jest właśnie najlepsza ekologia. To jest ekonomika. Później podleję sobie wodą, zroszę i to jest właśnie cudo. I czosnek, a jest dziesiątego kwietnia i już jest, główki ma dwa centymetrowe, bo patrzałem. I to jest właśnie ekonomia i ekologia. A ludzie w maju będą się zastanawiać, czemu im czosnek letni żółty jest, schnie, przebarwia, a ja już będę miał wykopany i już z dzików pomidorki tu będą rosły po tym czosnku. Tak miałem w zeszłym roku. I to jest właśnie zaradność poznaniaka.